I fajna jest, fajny jest motyw z trofeami, że możesz sobie na kuniu powiesić.
A,
A, na konia, no.
Dobra, czas powkręcać więcej osób.
to dlatego odkąd grasz w tą grę, to z mną nie gadasz. Ja się zastanawiam, gdzie ty jesteś.
No, no i zabijam, zabijam potwory na zlecenie.
Ja pierdolę.
A Bartek w, w zimie.
A wiecie, jak wylecieć z kliniki? Wiedźmin się dupę. Jakaś gra dla lamusów.
Ała.
<laughs>
User was kicked out of your channel.
O, nie zdążyłem.
Channel edited.
Zmieniłem hasło.
A ja to ty, ty. Ona mnie ucznie i chuj.
Czekaj, czekaj.
Uwaga, wchodzę na nich od tyłu, wbijajcie.
Good job, Marek!
Dobrze wbiłeś, Marek.
Nie dziękujcie, nie dziękujcie.
Do grapsy. Polecam.
Kurde.
Oni robią moje blue. Jednak nie.
Wladimir dwa osiem.
Nie ma jej, poszło.
Nie tym razem, Marku.
Może być jeszcze...
No! O!
Nie, nie wyszło nawet tak.
No,
Po kolei. No cóż, jakoś.
Oj, Bartek, chyba będę potrzebował ganku.
Mówisz?
No, na Trynda może być ciężko, wiesz? O, Trynda!
Kur...
Jest.
Nie, co ten Trynda chce osiągnąć?
Monger Danger z góry!
O kurwa.
No jest.
Yy, osiągnął zabicie ciebie.
Nie, Trynda chce osiągnąć. Policja Summoner's Rift, jestem na, jestem na tropie poszukiwanego. Srebrne Audi A cztery.
What?
Chyba P.
Czy ty widzisz to H P?
Rejestracja L P dwa cztery osiem trzy pięć.
Nie, nie, nie!
No!
Bartek, mam podejrzanego!
O, proszę otworzyć ogień. Podejrzany jest niebezpieczny.
Fire at will!
No kurde, nie mam many.
Fire everything!
Współpracownik Donger na dole. I need backup.
No! Żart!
Zatrzymałem podejrzanego!
Pierdolę. Ja gram jak po prostu brąz.
Ej, <laughs> C S I Summoner's Rift, chodźcie tu.
Jestem ciężko ranny, potrzebuję pomocy.
Chyba medycznej, na głowę.
Porucznik Za- Zak melduje zatrzymanie podejrzanego.
Bijać!
Zmordowaliśmy się? Dobra.
O, ciągnąłem ich, róbcie!
Bekę!
Yeah!
Bekę!
Beautiful. Oh. Oh.
Genialne.
Najlepszy plan ever.
O kuźwa.
Mistrzowskie taktyki.
Tylko u nas.
Nie, nie. Bo mnie nie flashują się nie tłuczem. Idę do ciebie.
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D R E.
Ja, Felix.
Dobra, jesteś.
Dawaj go.
Typowy smok.
No nie, nie masz many.
To właśnie znowu żal. Miało być tak pięknie.
Mi też.